Witam Państwa serdecznie, Mateusz Sala na Winnym Szlaku. Jesteśmy z panem Wiesławem na jego winnicy, który nazywa się Goja. I pierwsze pytanie, jak duża jest winnica i jak stara jest przede wszystkim winnica?
Winnica znajduje się we wsi Smardzowice. Początki były w dwa tysiące jedenastym roku, w dwa tysiące dwunastym były nasadzenia. Wielkość jest ponad hektar. Na białe wino podstawowe odmiany to są Seyval Blanc, francuska odmiana, oraz niemiecki Solaris. Na czerwone wina jest to Regent, odmiana niemiecka i stare francusko-amerykańskie odmiany Leon Millot, Marshall Foch.
Czyli dosyć takie odmiany popularne na polski klimat, dobrze mrozoodporne i dobrze się zachowujące. No właśnie, a jak wysoko nad Krakowem jesteśmy w tym momencie i cóż tu mamy za glebę dostępną, że tak powiem, na tym siedlisku?
Góra tej działki jest na poziomie czterystu metrów, na wysokości czterystu metrów nad poziomem morza, dół około trzysta osiemdziesiąt. Także to już jest wysokość, na której z reguły nie powinno się sadzić winnic, ale z racji tego, że jest to dość ciepła działka, bo od zachodu osłonięta lasem Ojcowskiego Parku Narodowego i dość dobre ma pochylenie i nasłonecznienie przez to, także można z powodzeniem tu winorośl uprawiać. Pomysł zrodził się z chęci spokojniejszego życia i wypracowania sobie jakiegoś funduszu emerytalnego na przyszłość, bo raczej na emeryturę z zusu czy z krusu trudno jest liczyć w naszych czasach.
Mhm. Mhm.
Wino robię dość długo, od zawsze, tylko robiłem go na mniejsze, w mniejszych ilościach, około pięćdziesiąt litrów czy tam sto litrów. No i trochę chciałem zwiększyć skalę produkcji. Pierwsze wino zaczęliśmy sprzedawać, głównie sprzedajemy w restauracjach w Krakowie, wine barach w okolicy. Tu między innymi Pstrąg Ojcowski też sprzedaje nasze wino do swojego pstrąga.
Czyli mamy w tym momencie trzeci rocznik będzie wychodził do sprzedaży. Czy już wyszedł dwa tysiące osiemnasty rocznik, czy jeszcze?
Tak, dwa tysiące osiemnasty rocznik już, już jest w sprzedaży od wiosny praktycznie. Czyli mamy szesnasty, siedemnasty i osiemnasty.
Mhm.
A jak, jeżeli można o takie sekrety zapytać, to jak gęstą mamy tutaj nasadę? Ile mamy krzaków na tym hektarze? Bo to w, w polskich warunkach często hektar hektarowi yy, nierówny.
No tak, krzewy są sadzone tu standardowo w rzędzie co metr, bo tak się z reguły sadzi winnice. Odstępy między rzędami są w najszerszym miejscu dwa pięćdziesiąt, są też rzędy w szerokości dwa trzydzieści.
I to się przekłada na ilość krzaczków.
Tak, tu jest około cztery tysiące krzewów rośnie. Czyli standardowo na hektarze winnicy sadzi się około trzech i pół tysiąca, czasem nawet do pięciu tysięcy krzewów. To w zależności od gęstości nasadzeń.
A zbiór mamy tutaj w, w pełni ręczny, czy tutaj jakiś mechaniczny, czy...
No nie, tu wszystkie prace praktycznie są wykonywane ręcznie, e, z krzewami oczywiście. No, wspomagamy się sprzętem typu glebogryzarka, kosiarka, opryskiwacz. To są wszystko sprzęty mm, mechaniczne, bo bez tego trudno by było tu się obejść na winnicy, ale większość prac y, od cięcia przez potem selekcję y, pąków, przez podwiązywanie, cięcie, oczywiście zbiór tak samo też wykonywana ręcznie.
Mhm.
Dlatego pozwala nam to odpowiednio się zaopiekować tymi krzewami i potem uzyskać odpowiedni y, owoc, który jest y, dobrze wypielęgnowany i dobrze można z niego dobry, dobre wino uzyskać. Winnica w ogóle powinna być przewietrzona, żeby nie występowały choroby, które trapią winnicę, czyli mączniak rzekomy, mączniak prawdziwy, szara pleśń, to są podstawowe takie choroby grzybowe, z którymi się na winnicach walczy.
Mhm. Mhm.
U nas w Polsce to jeszcze w niewielkim stopniu występuje nasilenie tych patogenów, bo winnice z reguły są młode. Także nie ma potrzeby stosowania dużej ilości środków zwalczających te, te choroby.
A dzisiaj trafiliśmy akurat na cięcie, tak?
Tak, dzisiaj jest cięcie, czyli ogławianie praktycznie tych latorośli, które już urosły i są dość wysokie i zwisają niejako z, z rusztowania, z drutów.
To tak, to ile mamy tanków? Ile się mieści w nich wina? Albo ile butelek możemy zrobić z takich tanków, jak widzimy tutaj na nagraniu?
Znaczy zbiorników mamy na dziesięć, około dziesięć tysięcy litrów. To jest na dwa tak jakby pełne zbiory z dwóch lat.
Bo jedno wino y, musi leżakować, a inne może się robić. I potem to idzie dopiero do sprzedaży. Bo u mnie jeszcze nie ma tak, żebym sprzedał cały zbiór z jednego roku. Poza tym nie spieszę się też z wypuszczeniem wina na rynek, bo ono musi swoje odleżeć, uspokoić się, żeby odpowiednio, odpowiednich parametrów nabrało i odpowiedniego smaku.
Tak, czyli wino jakby jest cały czas kontrolowane w tym etapie starzenia powolnym i butelkowane jakby wtedy, jak jest decyzja, że jest najlepszy dla niego czas jakby, tak?
Tak, znaczy wino jest butelkowane sukcesywnie z racji tego, że nie ma tu takiej ilości miejsca, gdzie by to wino mogło być składowane. No i z reguły butelkujemy jakąś tam partię i tak jak mówię, sukcesywnie w miarę sprzedaży.
A czy na białych winach mamy jakąś fermentację malolaktyczną, czy raczej bardziej w kwasową stronę idziemy, czy...
Na białych winach nie robię takiej fermentacji, ponieważ te wina mają być świeże, mają być rześkie i wtedy w winie jest kwasowość, taka orzeźwiająca, która trzyma w ryzach tak jakby to wino. Z kolei wina czerwone tam często właśnie, żeby trochę zmniejszyć kwasowość, stosowana jest fermentacja jabłkowo-mlekowa, a tylko w czerwonych winach.
I to mamy tutaj jakieś mieszane, czy to są wina jednoszczepowe wyłącznie?
Są wina jednoszczepowe z odmiany Solaris, z odmiany Seyval Blanc. Jest też wino pod nazwą Majus, które jest kupażem Crystal, Seyval Blanc. Z kolei wina czerwone, dwa są jednoodmianowe, czyli z odmiany Leon Millot i Marshall Foch kolejne. I jest też kupaż pod nazwą Regalio, gdzie są trzy odmiany, jest Regent, Leon Millot, Marshall Foch.
I to już koniec na winnicy Goja. Zachęcam do skosztowania win z winnicy, bądź może odwiedzenia samej winnicy. I do pozostawienia łapek w górę. I subskrybowania. Subskrybujmy. Więcej winnic już za dwa tygodnie.